Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem NolifGame333. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić od razu generator obsydianu i cobblestone. Więc tak, potrzebne nam 4 kubełki wody, jeden kubełek lawy, trochę redstone'a i jakiś blok do budowania. W moim przypadku to jest 4 cobblestone. Więc tak, robimy taki pas na 4. Tutaj jeden blok odstępu i robimy tu na 3. Znowu ten pas na 4 i znowu to. Wysokość musi być łączna 3, więc robimy. Oj, źle tutaj. Okej. Dobra. Ojej. Coś źle. Kurczę. Dobra. I jak już to zrobiliśmy, to tutaj kopiemy dziurę. Tutaj stawiamy bloczek. Tutaj robimy jakieś schodki, żeby się nie utopić w lawie. Nie spalić znaczy. I tak, tutaj wylewamy wodę. Tak. Dobra. Tutaj stawiamy redstone'a. Zrobię dzień, bo nie lubię grać w nocy. I wylewamy lawę. Więc tak, tutaj się tworzy obsydian, a tutaj cobble. Obsydian, cobble, obsydian. I to może też stone się stworzyć. Jak już zrobi się cobblestone i generator obsydianu, zalepiamy albo zbieramy. Zależy, jak kto woli. I sobie później wykopujemy. Dobra, więc to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Zapraszam do oglądania mojego kanału.